Nie wiem, czy piszę to jako ostrzeżenie, czy spowiedź. Może jedno i drugie. A może po prostu muszę to z siebie wyrzygać, zanim to, co zostało we mnie, przejmie resztę. Bo część mnie już nie wróciła ze Szczyrku. Wyszedłem w góry sam. Zimno było inne niż zwykle, nieprzenikliwe, gęste, jakby zamiast powietrza wciągało się rozdrobniony lód. Im wyżej szedłem, tym ciszej było. Nawet śnieg nie skrzypiał. Drzewa tkwiły w bezruchu, jakby coś im kazało nie oddychać. Nawigacja siadła w połowie podejścia. Schronisko, którego szukałem, nie było zaznaczone na żadnej mapie, ale starzy górale o nim mówili, niby nieczynne, niby zburzone, niby lepiej nie szukać. Znalazłem je w gęstej mgle. Zarysy murów wyłoniły się jak kły z mleka. Dach częściowo zawalony. Ściany pokryte czymś, co wyglądało jak pleśń, ale ruszało się, jakby oddychało. Drzwi były otwarte, bez zawiasów, tylko ciemna szpara w wilgotnym drewnie. Wszedłem. I wszystko się zaczęło. W środku było ciepło. Nieprzyjemnie, lepiąco, jakby ktoś gotował narządy w słoiku. Powietrze śmierdziało miedzią i grzybem. Podłoga była śliska, jakby ktoś rozlał olej, ale jak się przyjrzałem, to nie był olej. To było coś, co miało konsystencję roztartego tłuszczu zmieszanego z krwią. Nie jestem pewien, czy to coś się poruszało, czy ja miałem już omamy.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Znalazłem schody prowadzące na górę, choć sam nie wiem, co mnie tam ciągnęło. Może ciekawość. Może głód, ale nie taki zwyczajny. To była potrzeba, potrzeba zobaczenia czegoś, czego widzieć nie powinienem. Każdy krok brzmiał jakby stawiany w gęstej smole. Deski uginały się pod butami, jakby próbowały mnie zatrzymać. Ściany drgały. A sufit, sufit szeptał. Nie głosem. Nie słowami. Ale oddechem. Głębokim, pulsującym, dochodzącym gdzieś z trzewi tego miejsca. Jakby cały budynek żył i oddychał we mnie. Na górze było tylko jedno przejście. Drzwi. Zamknięte, masywne, przesiąknięte wilgocią. Położyłem na nich dłoń i same się rozwarły. Bez dźwięku.
Bez oporu. Po prostu wpuściły mnie do środka. W środku było ciemno. Nie zupełnie, ale tak, duszno, przytłaczająco. Przez jakieś pęknięcie w suficie wpadał słaby, mleczny blask, ledwo dawał radę rozsmarować się po ścianach. Czułem, jakbym wlazł do czegoś, co dawno temu umarło, ale zapomniało się rozpaść. Na środku stało łóżko. Albo raczej coś, co kiedyś nim było. Połamane, nasiąknięte czymś tłustym? I leżało na nim coś, nie człowiek ani zwierzę, coś między. Wyglądało jak ciało, ale nie miało w sobie życia ani śmierci. Po prostu istniało. Skóra, szara, ziemista, napięta jak błona na pękającym wrzodzie. Napęczniała, miękka, jak u dziecka, które leżało za długo w zimnej wodzie. Ale to oczy zabiły mnie najbardziej. Czarne. Nie ciemne, czarne. Jak plamy oleju na powierzchni kałuży. I te oczy nie patrzyły na mnie. One przenikały mnie wzrokiem, jakby szukały czegoś pod skórą. Jakby widziały wszystko, co mam w środku. I wybierały sobie, co zabrać. To coś się nie ruszało. A jednak czułem, jak mnie wysysa, nie fizycznie, a całkowicie psychicznie. Powoli, kawałek po kawałku, wyżerało wspomnienia. Niektóre zostawiało rozmazane, inne zabierało na zawsze. Uciekłem, a przynajmniej tak mi się wydaje. Bo od tamtej nocy nie jestem pewien, czy wróciłem cały. Czasami, kiedy patrzę w lustro, przez ułamek sekundy widzę coś obcego. Te oczy, czarne, głębokie, zdecydowanie nie moje. Coś patrzy z drugiej strony szkła i czeka. Nie wiem, czy to schronisko naprawdę istniało. Może to miejsce już nie istnieje. Albo istnieje tylko we mnie. Bo czasem mam wrażenie, że to nie ja z niego wyszedłem, tylko ono weszło we mnie. I teraz siedzi cicho, patrzy moimi oczami, oddycha przez moje płuca, czeka. Więc jeśli ktoś ci powie, żebyś nie szedł sam w góry, posłuchaj. To nie rada. To ostatnia rzecz, jaką ktoś może ci powiedzieć, zanim znikniesz bez śladu, jak ja.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!